Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Z tej strony Łukasz Zębik, OANDA, T M S Brokers, kłaniam się. Rozpoczynamy rynkowe espresso, poranny briefing. Przeanalizujemy najważniejsze wydarzenia na globalnych rynkach finansowych. Spojrzymy, na co rynek w tym tygodniu jeszcze będzie zwracał uwagę. Spojrzymy oczywiście na wykresy najważniejszych aktywów rynku, rynku surowcowego, indeksów giełdowych, rynku walutowego. Na początku oczywiście kwestie formalne. Bardzo proszę o zapoznanie się z informacją o ryzyku związanym z inwestowaniem na rynku kontraktów C F D. I już za moment przechodzimy do, do wydarzeń, do wydarzeń bieżących. Spojrzymy sobie na przede wszystkim na dane, na dane makro, których jak na razie w tym tygodniu było stosunkowo, stosunkowo, stosunkowo niewiele. Pozwolą Państwo, że przedstawię Państwu kilka, kilka, kilka screenów, które dla Państwa przygotowałem. Dziś mamy oczywiście dwudziesty pierwszy dzień sierpnia, środę, i już w tym momencie Państwa zapraszam na popołudniowo-wieczorny webinar live trading. Przeanalizujemy sobie no, szereg ciekawych instrumentów, głównie pod kątem analizy technicznej, więc zapraszam wszystkich na godzinę, na godzinę osiemnastą. Natomiast oczywiście rejestracja darmowa. Natomiast jeśli chodzi o dane, dane makro, to no, dzisiaj mamy minutki z ostatniego posiedzenia F O M C, które prawdopodobnie niewiele zmienią. Rynek tak naprawdę nastawia się na piątkowe wystąpienie prezesa Rezerwy Federalnej Powella na sympozjum w Jackson Hole. O sympozjum w Jackson Hole pisaliśmy już w, w ostatnich dniach, czego rynek oczekuje. No tak naprawdę rynek oczekuje Oczekuję jakby kolejnych wskazówek, jakichś sugestii, co zrobi Rezerwa Federalna na wrześniowym posiedzeniu, no bo na ten moment, jeśli chodzi o wycenę rynkową, to rynek w pełni wycenia ruch o dwadzieścia pięć punktów bazowych, a i w niewiele ponad czterdziestu, trzydziestu procentach, blisko trzydziestu pięciu procentach zakłada, że ten ruch może być większy, ten, że ten ruch może być pięćdziesiąt punktów bazowych. Natomiast no, te, to prawdopodobieństwo ruchu o pięćdziesiąt punktów bazowych zmalało, ale mimo wszystko dolar cały czas osłabia się i widzimy, że dolar traci na wartości od, ten ostatni impuls wzrostowy trwa od początku sierpnia, kiedy to drugiego dokładnie sierpnia w piątek poznaliśmy raport z amerykańskiego rynku pracy, który rozczarował. Więc to będzie kwestia istotna. No, na pewno rynek będzie też oczekiwał komentarza Powella i będzie, będzie pewnie na, na czynniki pierwsze rozkładał jego słowa, jeśli będzie komentował ostatnie dane z rynku pracy, ostatnie dane inflacyjne i czy, jak, jak to wygląda z perspektywy Rezerwy Federalnej, czy Rezerwa Federalna widzi prawdopodobieństwo recesji w Stanach Zjednoczonych, czy jednak recesja, słowo recesja jest z, um, używana przez wielu uczestników rynków trochę na wyrost, więc, więc z pewnością to wydarzenie to jest chyba kluczowe, bo tych danych makro w tym tygodniu nie ma jakoś relatywnie dużo. Tak jak wspomniałem, dzisiaj mamy, dzisiaj mamy minutki z ostatniego posiedzenia w F O M C, które nie powinny wnieść nowych, nowych wiadomości, nowych sygnałów. Natomiast jutro, czwartek, no to są oczywiście tygodniowe, tygodniowe dane na temat zasiłków dla bezrobotnych. Otrzymamy również P M I z, z sektora przemysłowego oraz z sektora usługowego, jeśli chodzi o Stany Zjednoczone. No, otrzymamy również w piątek dane z, i, i w czwartek jeszcze dane z rynku nieruchomości o, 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 o sprzedaży nieruchomości, o, no, o sprzedaży nowych domów używanych, ale te dane, no powiedzmy, to są dane drugiego kalibru, które nie powinny wpłynąć jakoś bardzo, bardziej, bardzo na zmienność. Z Europy wczoraj poznaliśmy, poznaliśmy inflację konsumencką o godzinie jedenastej, która no, tutaj wpisała się w oczekiwania, ta zmiana rok do roku, dynamika na poziomie dwa przecinek dziewięć, podobna jak poprzedniej, podobna do konsensusu, taka sama jak konsensus.
Więc, więc bazowa również zgodna z oczekiwaniami i, i, i ta dynamika miesiąc do miesiąca również, więc tutaj nie mieliśmy żadnego zaskoczenia. Jeśli chodzi o indeks V I X, indeks strachu pokazujący zmienność na opcjach na S and P pięćset, on lekko urósł minimalnie. No to, to, to jest oczywiście, to jest oczywiście, to jest oczywiście pokłosie spadków na giełdach. Wczoraj na giełdach w Stanach Zjednoczonych mieliśmy no, lekko negatywną sesję, ale te spadki były dość, były dość ograniczone. Dow Jones oraz S and P pięćset spadały o, o, o dwie dziesiąte procent, natomiast Nasdaq spadł o trzy dziesiąte, DAX stracił cztery dziesiąte, natomiast na przykład japoński Nikkei urósł jeden i osiem. Euro-dolar wyszedł powyżej jeden jedenaście i za moment sobie zerkniemy właśnie na tą parę walutową. Również, również złoty z-, stracił ze względu na wypowiedzi, ze względu na wypowiedzi pana Glapińskiego, który, który jakby trochę zaczyna się wycofywać z tych słów poprzednich, w których to stwierdził, że obniżki przed dwa tysiące dwudziestym szóstym są mało, są mało prawdopodobne. W tym momencie stwierdził, że nie można wykluczyć, że sytuacja gospodarcza rozwinie się w takim kierunku, że dyskusja o dostosowaniu polityki monetarnej będzie, będzie właściwa wcześniej niż w, w dwa tysiące dwudziestym szóstym. No to jest, powiedzmy, gołębi zwrot. Ten gołębi zwrot powoduje, że złoty lekko traci. No to, to tak naprawdę no wczoraj mieliśmy wzrost z trzy osiemdziesiąt cztery do trzy osiemdziesiąt pięć, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt. Dzisiaj również jest lekkie, lekkie osłabienie, ale nadal mimo wszystko złoty jest silny, bo należy wziąć pod uwagę, że para U S D P L N spadła do najniższego poziomu od, żeby tutaj się nie pomylić, od września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, więc złoty jest silny w przypadku, no oczywiście jest to pokłosie wydarzeń na eurodolarze i, i tego słabnącego dolara, natomiast euro P L N wczoraj mocniej trochę stracił, proszę zauważyć, natomiast to umocnienie złotego w, w relacji do euro nie jest tak, nie jest tak dynamiczne, imponujące i, i, i tutaj nie zostały wybite dołki z, z lipca tego roku. Do tych, do tych, do tych minimów brakuje nam jeszcze jakiś, jakiś dystans, bo to jest poziom mniej więcej cztery dwadzieścia pięć, a, no a aktualnie jesteśmy na, na poziomie cztery dwadzieścia osiem trzydzieści niespełna. No i yy, taki zwrot, taka, taka, taka gołębia wypowiedź może w, przynajmniej w krótkim terminie działać negatywnie na, na złotego. Tak to aktualnie, tak to aktualnie wygląda. Jeśli chodzi o dane, dane makro z Polski, to, to, to wczoraj nie mieliśmy żadnych danych. Dzisiaj mamy ceny produkcji przemysłu, sprzedanej przemysłu i ceny produkcji budowlano-montażowej. Mamy również produkcję przemysłową. Tu jest oczekiwany, oczekiwany wzrost. No i dane z rynku, z rynku pracy, bo mamy przeciętne zatrudnienie i wynagrodzenie. To wynagrodzenie ma utrzymać się blisko jedenastu procent, gdzieś w konsensus wskazuje dziesięć i osiem dziesiątych procent, ale są też ośrodki analityczne, które wskazują, że będzie to wciąż jedenaście procent zmiana rok do roku. Zatrudnienie ma wynieść minus zero przecinek cztery dziesiąte procent, tak wskazują, tak wskazują szacunki. Jeśli chodzi o dane, jeśli chodzi o indeksy giełdowe, no to tak jak wspomniałem, wczorajsza sesja była minimalnie negatywna, ale proszę zauważyć, że i S and P pięćset zdołał już w dużej mierze odrobić te straty poniesione na początku sierpnia, na przełomie lipca i sierpnia, głównie na początku sierpnia. Te, te największe spadki miały miejsce drugiego oraz piątego, no ale tak naprawdę bardzo szybko nastąpił zwrot. Pomogły w tym oczywiście wypowiedzi bankierów centralnych z Rezerwy Federalnej. Pomogły również dane, dane, dane z, z amerykańskiej gospodarki, które trochę mm, oddaliły tą wizję recesji i wprowadziły nieco więcej optymizmu, więc można powiedzieć, że po prostu rynek znalazł pewnego rodzaju pretekst na, na przecenę. Takim pretekstem był, był raport N F P, ale potem wszystko wróciło do, do normy i S and P pięćset no tak naprawdę jest już w niedalekiej odległości od historycznych, od historycznych rekordów, które zostały ustanowione gdzieś tutaj w, w okolicy siedemnastego osiemnastego lipca. Natomiast euro-dolar z, Rośnie powyżej jeden jedenaście, to też jest bardzo ciekawa sytuacja. Notowania docierają do wsparcia horyzontalnego, wsparcia horyzontalnego, oporu horyzontalnego, nie, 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 nie wsparcia w tym momencie. To jest poziom jeden jedenaście trzydzieści pięć czterdzieści, czyli maksima ustanowione, maksima ustanowione dokładnie dwudziestego ósmego grudnia. Czyli tak naprawdę to jest najwyższy poziom w tym roku euro-dolara. Po, po, po spadku w kierunku jeden zero sześć notowania potem sukcesywnie rosły i tak naprawdę ten mocny impuls wzrostowy rozpoczął się na początku lipca, potem jeszcze mieliśmy dużą, dość głęboką korektę, no i potem sierpień, sierpień przyniósł wzrost z poziomu jeden zero siedem osiemdziesiąt mniej więcej do, do aktualnego poziomu powyżej jeden jedenaście. No i myślę, że ten poziom może w, przynajmniej w krótkim terminie zatrzymać dalsze wzrosty, ale nie jest wykluczone, że za jakiś czas zaatakujemy jeden dwanaście siedemdziesiąt trzy. No zobaczymy. Myślę, że jeśli Powell może zasugerować mimo wszystko na przykład obniżkę o pięćdziesiąt punktów bazowych, to znowu dolar może dostać taki cios, jeśli wzrosłaby szansa na podwójnie, taki podwójny ruch ze strony Rezerwy Federalnej. Więc, więc, bo, bo w tym momencie, tak jak wspomniałem, trochę rynek już odsuwa tą szansę obniżki o pięćdziesiąt punktów bazowych, ale jeśli Powell by coś takiego zasugerował, to myślę, że w bardzo szybkim tempie byśmy znaleźli się przy jeden dwanaście, nawet siedemdziesiąt, czyli w okolicach, w okolicach tego szczytu wyznaczonego dziewiętnastego lipca, dziewiętnastego czy osiemnastego lipca, osiemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli no ponad rok, ponad rok, rok temu. Nadal euro-dolar oczywiście w takiej szerokiej konsolidacji, więc, więc tutaj nie ma takiego nadal długoterminowego sygnału kupna bądź sprzedaży, ale notowania zmierzają albo już znajdują się w obrębie dość kluczowych poziomów, poziomów technicznych. W przypadku złota mamy wciąż relatywnie dużą siłę. Inne metale szlachetne nie radzą sobie tak, tak dobrze jak, jak złoto. No i widać, że ten popyt na, na metal szlachetny jest dość, dość wysoki. Oczywiście on gdzieś tutaj pochodzi z, z rynku kontraktów terminowych, z rynku E T F-ów. Oczywiście swoje robi, swoje robi oczywiście to, że banki centralne również kupują to złoto, również wpływa na to popyt na, na fizyczne złoto.
Ale myślę, że w dużej mierze to są oczywiście transakcje spekulacyjne, które windują cenę wysoko i w tym momencie jesteśmy już od kilku dni powyżej poziomu dwa tysiące pięćset, najwyższego w historii, no bo tak naprawdę jesteśmy w obrębie historycznych, historycznych rekordów. Te historyczne rekordy zostały wyznaczone wczoraj w okolicy dwa tysiące pięćset dwudziestu, dwudziestu, no, dziewięciu, prawie trzydziestu dolarów za, za uncję. Drodzy Państwo, dziękuję raz jeszcze za dzisiejszą uwagę. Słyszymy się o godzinie osiemnastej. Zapraszam na sesję live tradingu. Zapraszam do czytania naszych komentarzy, które będą się pojawiać dzisiaj podczas sesji europejskiej oraz amerykańskiej. Będziemy oczywiście wrzucać najważniejsze wydarzenia, najważniejsze dane makro, analizy techniczne oraz fundamentalne, nasze komentarze. Zapraszam do czytania, zapraszam do handlu. Z mojej strony to wszystko, kłaniam się i do usłyszenia.